Już z moich starych znajomości chyba niewiele, niewiele tutaj zostało. A nawet chłopaków w drużynie tak osobiście, bezpośrednio niewielu, niewielu znałem do tej pory, ale poznajemy się, poznaję też miasto na nowo, no bo nie ukrywam, wiele się zmieniło przez te kilkanaście lat. Jest okej, ale pod względem zainteresowania jest chyba jeszcze bardziej, jeszcze mocniej niż to, do czego, to co pamiętam i to, do czego przywykłem. Kibiców z Zaksy można spotkać praktycznie na każdym kroku. Jeszcze nie mam wyrobionej opinii a propos tego, co się wydarzyło w Paryżu. Wiem tylko tyle, że jestem dumny z chłopaków, jestem dumny z całej tej ekipy, co zbudowaliśmy. Jestem dumny z tego, co zbudowaliśmy przez ostatnie 3 lata, 3 lata tak razem. I to na pewno ze mną zostanie, abstrahując od tego, jakiego koloru ten medal jest. Był taki trener w polskiej lidze, nazywał się Jan Such, który miał podobno zeszyt z wynikami rozpisany już przed rozpoczęciem sezonu. Żaden z nas czegoś takiego nie ma, nie prowadzi. Ja też sam naprawdę chciałbym wiedzieć i może nie chciałbym wiedzieć, bo część właśnie z tej ekscytacji, która jest teraz we mnie, polega na tym, że tak naprawdę nie wiem, na co nas stać i zobaczymy to. A jeszcze nawet jednego pełnego treningu z chłopakami nie odbyliśmy, takiego czysto siatkarskiego. Na razie mocno pracujemy fizycznie, ta grupa, która wróciła z igrzysk. Więc dopiero zobaczymy, to wyjdzie też w praniu, no bo te pierwsze dni są ekscytujące, są przyjemne, są pełne optymizmu, ale później rzeczywistość to weryfikuje i mam nadzieję, że w tych trudniejszych chwilach też będziemy się tak trzymać razem. Czekam na mecz z Nysą, czekam na mecz z Bełchatowem, czekam na mecz z Rzeszowem, czekam na mecz z Warszawą. Wiele klubów zwiedziłem i z wieloma klubami mam miłe wspomnienia, bardzo miłe. Myślę, że to spotkanie z Nysą może być fajne, bo i Nysa ma super klub kibice, a kibice w Kędzierzynie nigdy nie zawodzą, także myślę, że to będzie fajne wydarzenie i na boisku, i na trybunach. Jesteśmy już prawie w komplecie. Mam nadzieję, że Erik szybko załatwi swoje sprawy tam wizowe w Stanach i zaraz do nas dołączy, a ja czuję się gotowy.